Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunette i dzisiaj będę miała dla Was recenzję dwóch anime pod tytułem Hellsing i Vampire Hunter D. Żądza krwi. Ale zanim przejdę do recenzowania, chciałam pokrótce przytoczyć historię wampirów w literaturze, gdyż dzisiaj o nich właśnie będzie mowa. Kiedy w 2008 roku zekranizowano powieść Stephenie Meyer pod tytułem Zmierzch, postrzeganie wampirów zmieniło się na zawsze. Dotąd straszne i krwiożercze stały się wyrozumiałe i kochające, zaczęły pić zwierzęcą krew i nosić ubrania od Diora i Prady. Kilkadziesiąt lat wcześniej wampiry na swoją modłę przerobił Bram Stoker. W mitologii i wierzeniach ludowych wampirami mogli zostać wszyscy, a byli to zazwyczaj wieśniacy i chłopi. Dzięki Stokerowi wampiry zostały bardziej szlacheckie, dostały tytuł, a nawet pozycję w świecie monarchii. Nie byli to już zwykli zjadacze chleba, nie potrafiący pisać i czytać. W książkach Anne Rice mamy ukazany każdy rodzaj wampira i moim zdaniem są to najlepsze książki o wampirach, jakie kiedykolwiek powstały. Pani Rice chylę czoła. I tak od napuchniętych ciał w średniowieczu do bogaczy lśniących wozach, wampiry przechodziły wielką przemianę. Ale pomiędzy tymi wszystkimi rodzajami można znaleźć jeszcze kilka, znacznie wyróżniających się od pozostałych i niepasujących do reszty. Oczywiście mówię tutaj o anime Hellsing i Vampire Hunter D. Alucard, co od tyłu znaczy Dracula, wraz z członkami agencji Hellsing zajmuje się walką z demonami. I choć mogłoby się wydawać, iż mamy do czynienia z postacią pocieszną i dobrą, która stoi po stronie dobra i sprawiedliwości, to nic bardziej mylnego. Manga doczekała się dwóch ekranizacji. Pierwsza przypada na lata 2001-2002 oraz druga, bardziej wierniejsza, z mangą 2006-2012. Polecam obejrzeć wszystko od początku, oba anime zasługują na taką samą uwagę. Jest to krwawe i brutalne anime, ale właśnie tego oczekujemy po wampirach. Mroku, brutalności i bezwzględności. Alucard jest jednym z najbardziej znanych wampirów w świecie mangi anime oraz, tak mi się wydaje, najbardziej lubianym. Drugim anime jest Vampire Hunter D. Żądza krwi. W tym przypadku nie mamy do czynienia z czystej krwi wampirem, ale mieszańcem, którego matka była zwykłą kobietą, a ojciec właśnie wampirem, czy jak kto woli, inkubem, ale wtedy Dompil, bo tak brzmi pełne jego imię, byłby prędzej nazywany kambionem niż półwampirem, ale to już taka ciekawostka. Nasz łowca wampirów dostaje zadanie od zamożnego mieszczanina, by ten odzyskał i ocalił jego córkę, która została porwana przez wampira, bądź w razie potrzeby konieczności zadał jej szybką śmierć. Anime jest klimatyczne i emocjonalne, dodatkowo oryginalna muzyka robi swoje. Anime nie jest podzielone na odcinki, trwa godzinę i 42 minuty. Poprzedni film z 1985 roku ciężko jest znaleźć z polskimi napisami bądź lektorem, ale na pewno gdzieś <laughs> musi być w tych jeszcze nieodkrytych zakamarkach internetu.
Dla mnie Hellsing i Vampire Hunter D pokazują wampiry, jakie naprawdę powinny być, czyli mroczne, krwiożercze bestie, mające jednak w sobie jakąś nutę tajemniczości i może nie piękna, ale drapieżności. To właśnie wyróżnia te wampiry na tle pozostałych. I uważam, że są jednymi z najciekawszych wampirów w świecie literatury oraz filmu. Są krwawe, są mroczne, to horror, jeżeli chodzi o gatunek, który no nie jest przeznaczony dla widzów o słabych nerwach oraz dla dzieci, absolutnie. Jest to dla dojrzałych, dla dorosłych widzów, dla takich, których psychika wytrzyma dość krwawe obrazy na ekranie. I na pewno jest to obraz wampira bliższy temu ze średniowiecza niż współczesności. Polecam Wam gorąco te dwa anime, mam nadzieję, że będzie Wam się podobało, jeżeli już oglądaliście, co raczej większość ludzi już widziała, choćby Hellsinga, to napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobały te anime i co Wy sądzicie o wampirach w ogóle. Dzięki za wysłuchanie mojego filmiku, zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku, do którego link znajdziecie pod filmikiem. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!